Gala Ekstraklasy dwa tysiące dwadzieścia cztery to czas, gdzie nagradzamy tych najlepszych, ale też podsumowujemy to, co działo się już w minionym sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Idziemy w tłum porozmawiać z ludźmi polskiej piłki. Czy dał się wtedy panu zapamiętać czymś ten Siemieniec, <laughs> którego znamy teraz wszyscy?
No tak, no bo on ze Śląska. No ze Śląska, no to akurat, no to trudno, żebym go nie znał. E, I ten, akurat on, ja u mnie zawsze drzwi są otwarte i rzeczywiście Adrian był e, ciekawy. Później pracował jako asystent w Jagiellonii, także przeszedł, przeszedł drogę i życzę powodzenia. To jest, zdobył, zdobył mistrzostwo tam, gdzie, gdzie tyle lat pracowałem i wiadomo, że ten klub zawsze będzie gdzieś tam w moim, w mojej pamięci, bo, bo tyle lat tam byłem, dlatego naprawdę gratuluję mu z całego serca i tym wszystkim ludziom związanym, którzy tam pracowali.
Jakąś iskierkę widział pan wtedy wokół trenera Siemieńca? Jakiś potencjał w tamtym momencie?
Musiałbym być Copperfieldem.
Zapewne Jagiellonię czeka e, jakiś przeciwnik pucharowy z, już z górnej półki, mistrz danego kraju. No i tutaj, tutaj ja myślę, że działacze, sztab szkoleniowy, prezes e, pokuszą się o to, żeby jeszcze wzmocnić drużynę, ściągnąć kilku e, dobrych zawodników, zawodników kreatywnych. No bo tutaj będą, Jagiellonia będzie grała na, na, na dwóch frontach, bo będzie za chwilę i liga ruszy i, i mecze pucharowe. Znaczy Siemieniec, z tego co pamiętam, to e, przyszedł razem z Irkiem Mamrotem i, i tutaj e, już, już dłuższy czas był, był drugim trenerem, był asystentem Irka Mamrota i, i po prostu Jagiellonia skorzystała z tego, że był drugim trenerem. Po zwolnieniu trenera zatrudniła Siemieńca.
Przede wszystkim gratulacje i dla ciebie ten sezon się udał.
Tak, tak. Dla mnie się, dla mnie się udało, tak, dokładnie. Eee, I ten sezon dla mnie się podobał, muszę też powiedzieć. No to jest właśnie specyfika tej, tej pracy, że tak naprawdę urlop mają piłkarze, a, a trener, asystenci, czy też głównie dyrektor sportowy i prezes mają w tym okresie bardzo dużo pracy do wykonania, ale chcemy tak tymczasem zarządzić, żeby znaleźć też czas na odpoczynek i czas dla rodziny, który jest bardzo ważny.
Nie ma kiedy się cieszyć.
No wierzę w to mocno, że, że to, co zrobiliśmy w tym roku, mm, trochę ludzi na nowo rozkocha w klubie, i, ale to tak naprawdę pokaże przyszły sezon i, e, i te momenty, wierzę w to, że, że początek też kibice w dużej ilości na stadionie będą nas wspierać, no a potem też pewnie wszystko zależy od nas, jak będziemy na boisku się prezentować. Ja wierzę mocno w to, że, że ta tożsamość i spójność kibiców z drużyną zostanie, bo czuć ją na co dzień i e, mm, chciałbym, żeby to, co, to, co się wydarzyło, to był dopiero początek tej naszej drogi, a, a nie koniec.
Kajetan Szmyt, opinia?
Bardzo dobry zawodnik, fajny, młody, perspektywiczny.
Myślisz, że nadaje się do czołowego polskiego klubu?
No, czołowych polskich klubów jest dużo w Polsce, więc no, zobaczymy, jak to będzie na rynku transferowym. Zawsze mam takiego asa w rękawie w tym momencie, że za transfer odpowiada dyrektor sportowy.
Na pewno jeśli, jeśli bym dostał e, powołanie, no czekam, czekam na te, na te powołania, które będą, no, no będę bardzo, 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 bardzo szczęśliwy i będę bardzo wzruszony, ale to już jest decyzja trenera. Ja myślę, że udowodniłem i, i pracuję na tą, na tą szansę i, i będę jeszcze ciężej pracował, jeśli nie będzie tego powołania, jeśli będzie to również, ale, ale na pewno będę, będę bardzo zadowolony i, i mega dumny.
Schodzi pomalutku ciśnienie i tak jak tu wcześniej już powiedziałem, dopiero zaczynamy to konsumować, bo tak naprawdę pierwsze dwa dni to w ogóle do nas to nie, nie docierało, że to się udało. Każdy moment można określić bardzo taki ważny w ostatnim czasie dla, dla chyba dla nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich w Białymstoku. Ten ostatni gwizdek spowodował to, że już nic się nie może wydarzyć i to było chyba takie uczucie, kiedy no, poczułem coś, co dzisiaj chyba nie jestem w stanie wam określić. Cieszę się, że mogłem zostawić po sobie coś trwałego, bo tego już nikt nam nie mnie tego nikt nie zabierze, nikt nie zabierze tego Jagiellonii. Łukasz Masłowski ma jeszcze rok czasu ważny kontrakt z Jagiellonią. E, oczywiście to jest dobry moment na to, żeby porozmawiać co dalej, ale na dzień, na dzień dzisiejszy wiąże mnie jeszcze kontrakt z Jagiellonią. Ja nie szukam, nie zabiegam o nową pracę. Wiem, że jestem w klubie, którym dostałem duży kredyt zaufania, dużą szansę powrotu na, na rynek i, i bardzo sobie to doceniam. No ale myślę, że też jest moment właśnie, żeby porozmawiać z właścicielami, z prezesem, co dalej, jakie plany, jak to ma wyglądać. Dzisiaj jesteśmy świadomi tego, że musimy tą kadrę troszeczkę poszerzyć, tak? Ale musimy to zrobić na tyle mądrze, na tyle mm, świadomie, że w przypadku, gdyby się nie, nie udało awansować do, do grupy, no to też musimy tą zadbać o ten, o tą stabilność finansową. Jeżeli nam się uda, to na pewno ta, te ruchy transferowe będą in plus dwa, trzy.
Słyszałem, że to w sumie u ciebie norma na treningach, że takie brameczki ładujesz. W końcu weszło coś takiego w meczu.
No tak, e, zdarza się, zdarza się dosyć często. Ostatnio z Wartą Poznań też, też była próba, no niestety, niestety Jędrek trochę się wygłupił z tą interwencją i, i no ale może, może za, w jednym sezonie dwie takie bramki to by było za dużo, więc y, trzeba coś sobie zostawić jeszcze na później.
Myślę, że nominacja na, tutaj na trenera sezonu to też jest takie wyróżnienie dla Stali Mielec, dla drużyny Stali Mielec za to, że się godnie prezentowała w tym sezonie. Też wyrwaliśmy wiele punktów faworytom, w końcówce ograliśmy też mistrza Polski Jagiellonię, także też no, Stal miała też swoich piłkarzy, Ilię Szkurina i Mateusza Kochalskiego, no, który też wyrwał nagrodę bramkarza sezonu, także to jest takie podsumowanie właśnie dobrego sezonu Stali Mielec.
Myślę, że liczba, najmniejsza liczba straconych goli, najwięcej czystych kąt. Myślę, że nasza gra defensywna była na wysokim poziomie i jestem zdziwiony, że nie została, że tak powiem, Tutaj doceniona, ani, ani obrońca sezonu, ani, ani bramkarz, no ale są, to są wybory y, ludzi.
Mhm. Mhm.
Defensywa, myślę, była najlepsza, no bo to pokazują liczby. Y, nasza zespołowa, no i tak trochę dziwnie, nie? Jacek jest y, dla nas takim, y, można powiedzieć, ojcem y, i trochę boiskowym, i trochę takim y, piłkarskim y, ojcem, bo, bo mamy takie relacje, że jesteśmy wszyscy ze sztabem na ty. Myślę, że to w Polsce jest dosyć niespotykane. A prócz tego, no możesz podejść do niego z każdym problemem, zawsze cię wysłucha, zawsze ci podpowie i wiemy, że jest utytułowanym i zawodnikiem, i trenerem, trochę tych tytułów zdobył, także jego zdanie mocno, mocno po prostu się liczy dla nas.
Ty pokaż, co tutaj masz. Bramkarz sezonu.
Niespodziewaną statuetkę.
Nie spodziewałeś się tego? No nie, nie udawaj skromnego.
Nie, no, nominacji może jeszcze, bo jednak w tych statystykach gdzieś można było sobie śledzić. Sam mogłem sprawdzać na oficjalnej stronie Ekstraklasy. Gdzieś tych interwencji trochę było, ale, ale samego wygrania to no nie, nie.
To jak widzisz swoją przyszłość, tą najbliższą, na następny sezon?
No nie wiadomo. Na ten moment w Stali Mielec, bo żadnej umowy nigdzie nie podpisałem, ale no nie powiem, że na sto procent zostaję w Stali Mielec, także na pewno chcę się rozwijać, chcę iść do przodu, także zobaczymy, co będzie najlepsze.
Jesteś otwarty na opcję.
Ja na pewno wybiorę jak najlepiej dla siebie i też dla klubu, no bo wiadomo, bardzo dużo zawdzięczam i dużo mi dał ten klub przez te dwa lata.
To Jagiellonia zagrała w składzie, który już jest od pewnego czasu. Tam ci zawodnicy się zgrywali i trzeba powiedzieć, że trener też im dodał wiary. E, grali, uważam, naprawdę ciekawą piłkę i cieszę się, że taki styl gry przyniósł, przyniósł Mistrzostwo Polski. Dobrym elementem w tej naszej piłce jest to, że zdobywa mistrzostwo drużyna, która grała ciekawą, ofensywną piłkę. Kluczem jest sposób myślenia, a nie wiek i traktowania tego zawodu, a nie wiek trenera. Każdy trener, nawet taki, który zdobywa Mistrzostwo Polski, musi to potwierdzić w przyszłości w następnym sezonie lub w następnym klubie. Myślę, że jeżeli losowanie będzie sensowne, a drużyny będą w formie i się nie osłabią, to szanse na to, żeby coś zwojować są. Ale naprawdę trzeba bardzo poważnie do tego podejść i być szybko przygotowanym do sezonu, do tych meczów pucharowych i też mieć świadomość tego, że to są rozgrywki na dwóch czy trzech frontach, bo to nie jest tylko liga. To jest tak, że właśnie to są te puchary, to jest Puchar Polski. No i te wymagania w stosunku do tych drużyn wzrosną.